Reszta tematów za parę dni. Dziś tylko jeden, ale za to jaki? Oto apel Rady Starszych do ministra sprawiedliwości. Postaram się przeczytać to na spokojnie. Panie Bodnar, wybraliście najdłuższą i najtrudniejszą opcję porządkowania kraju po pisich bandytach. Wszystko trwa, rozumiemy. Prawo jest prawem i pewnych rzeczy przeskoczyć się nie da. Ale są sprawy, które załatwione muszą być już, natychmiast, gdyż zagrożone jest bezpieczeństwo Polski. Te zagrożenia to Kaczyński, Ziobro i T K Przyłębskiej. Miarka się przebrała. Mało panu kłamstw, kpin i gnojenia ze strony bandytów Kaczyńskiego? Mało sabotowania przez nich Polski? Co jeszcze zrobić musi taki Ziobro, aby pan zareagował? No przecież on łże i pluje społeczeństwu w twarz jeszcze bezczelniej niż przed ucieczką w L cztery. Widział pan go w Sieradzu? Dobę po olaniu sejmowej komisji? A jak wyglądają chorzy z takimi stopniami tych nowotworów? Umierający naprawdę? Ten osikowy shaking sheriff był tam tuż po swojej prymitywnej inscenizacji z rurkami przy twarzy. Proszę zobaczyć sobie w, w hospicjach prawdziwych chorych na to, co podawał ten piw-paw trząsiaczka. Jego utrata wagi i tak szybkie starzenie to głównie strach, potworny strach przed rozliczeniem za bezmiar łajdactw i krzywd, które wyrządził ludziom. Pozwoli mu pan dalej na te bezkarne hece, oszustwa i dojenie budżetu? Na raka chorują setki tysięcy Polaków, często żyjących w biedzie i zmuszonych pracować, aby mieć co jeść. A ta bezczelna kreatura kpi z narodu, kiedy mu wygodnie, udaje umierającego. Żyje sobie luksusowo na koszt podatnika i w spokoju zarządza kasą, którą zbił podczas ośmiu lat PiS dojarni. Jest pan ministrem sprawiedliwości. Kto ma to zrobić za pana? Prokurator z rejonówki? Pan doskonale wie, kto Zeru i jego bandzie umożliwia gierki z wymiarem sprawiedliwości. Kiedy weźmiecie się za tą aferę? Co Przyłębska robi jeszcze w T K? Z jakiej racji ten P I C Trybunał nadal, nadal działa i demoluje Polskę? Każdy miesiąc jego działalności przynosi przecież kosztowne szkody dla państwa. Natychmiast skasować go jako nielegalny, zaplombować, zabezpieczyć dokumenty, zanim zniszczą lub okradną jak Kamiński czy Macierewicz. Unieważnić wszystkie jego decyzje, przewodniczącej plus trzem pisim uzurpatorom nakazać zwrot uposażeń od roku dwa tysiące szesnastego do teraz i to spektakularnie, publicznie, z pulsującymi na czerwono kwotami.
A kucharze? Natychmiast postawić do tego zarzuty prokuratorskie. Twardych dowodów jest masa. I to z różnych artykułów K K. Od początku, od okoliczności nominacji i wałów ze składami, przez decyzję T K, aż po przestępstwa najcięższe, te z Niemiec. Czy pan rozumie, czym jest wywożenie za granicę nośników informacji z najważniejszego polskiego trybunału? I omawianie, jak to sama nazwała, najważniejszych spraw państwowych z osobami trzecimi podczas prywatnych imprez? Omawianie w Warszawie, Poznaniu? A skąd? W Berlinie, w swoim miejscu zamieszkania, jak wysypała się kiedyś niechcący. W słynnym gościńcu Przyłębskich, alias Wolfschanze, przez obce wywiady zwanym Radiem Ambasador, berlińskiej rezydencji państwa P, za którą polski podatnik samej tylko Warmite bulił grubo ponad dziesięć tysięcy euro miesięcznie. By bezczelne gnoje z bandy Kaczyńskiego, balując w luks warunkach, mogły zdradzać Polskę. Bo tak w dwa tysiące szesnastym zdecydował ocipiały, niskorosły paranoik, który myślał, że Polska to już na zawsze jego własność. Prywatny folwark PiS. Ministrze Bodnar, mija dziesięć miesięcy od faktycznego objęcia przez was władzy. Nielegalny Trybunał Przyłębskiej nadal urzęduje i pobiera wynagrodzenia, sabotując funkcjonowanie państwa i ściągając na nie kolejne zagrożenia. Pytamy, jak długo jeszcze? Afera Wolfschanze to ohydna zdrada stanu i kilkanaście innych jeszcze ciężkich naruszeń prawa. Łączny wyrok za podobne przestępstwa to minimum kilkanaście lat pozbawienia wolności oraz po kilka dla zamieszanych w nią dyplomatołów, europosłów i gnojów typu Trotyl czy dwa inne kapusie pisiej bezpieki. Maska Gniewu informowała o tej aferze już sześć lat temu. Dlaczego nikt nie reagował? Dlaczego dopiero niedawno skasowano Wolfschanze, ten samobójczy dla Polski matecznik pisich cymbałów i zdrajców, pozwalając im jeszcze na zacieranie w spokoju części dowodów? No przecież w gościńcu Przyłębskich miała miejsce jawna zdrada stanu, atak na Polskę, zbrodnia. O tym, co ważnego wydarzy się w Polsce, obce państwa dowiadywały się wcześniej od Polaków. Czy pan rozumie, co ci bandyci nam zrobili? Kaczyński świadomie stworzył zagraniczną kapownię i pudło rezonansowe w jednym, puszczające w świat wrażliwe, tajne informacje o tym, co stanie się w Polsce, jeszcze zanim usłyszeli o tym Polacy. Celowo zamiast prawniczego autorytetu z Polski wybrał na szefa T K zamieszkałą w Berlinie prawniczą nędzę. I po to też wcześniej ambasadorem w Niemczech nakazał mianować Wolfganga, jej męża.
Tu mała uwaga Z R. A teraz wyobraźmy sobie, co by się działo, gdyby taki numer Polsce zrobił Tusk. Co wyprawiałyby od rana do nocy oszalałe pisie szczujnie i inne prawackie mendia. Tymczasem w Berlinie to ludzie Kaczyńskiego latami sypali głośno największe polskie tajemnice państwowe, wprost do ucha obcych wywiadów. Panie Bodnar, proszę natychmiast uruchomić specjalną grupę śledczą, zabezpieczyć nośniki danych i informacji, by nie skończyło się jak z laptopem Ziobry przy ich pierwszym napadzie na Polskę. Szczegółowo sprawdzić bilingi i logowania pisich frędzli goszczących w Gästehaus an der Villa. Wszystkie te szuje, tłuki i miernoty od San Escobara i Trotyla po Wolfgang Family natychmiast na wariograf. Kiedy i w jakim celu był pobyt, gdzie odbywały się dane rozmowy, willa, domek gości czy outdoor podczas garden party. Kto robił zdjęcia, z kim i o czym pan, pani rozmawiał, kto pił, kto nie, jaki alkohol, ile, co było potem, dokąd, czym i z kim się pan przemieszczał po Berlinie. Czy korzystał pan na terenie Niemiec, Belgii lub Francji z usług call girl, masażystek bądź innych prostytutek? Gdzie i kiedy? Które z nich znały język polski? Po kolei na wariograf z nimi, a równolegle sprawdzić wszystkie ich numery telefoniczne, w tym lewe i prepaid. Zwłaszcza bezczelnego gnoja z T V P. Ustalić, gdzie i z kim ten pisi narcyz drynił przed dramatem na Breitscheidplatz. Dokładnie sprawdzić ich konta, przychody, rozchody, karty płatnicze, kredytowe. Gdzie, kiedy i ile wypłacali gotówki, jakie i gdzie wystawiano na nich rachunki, gdzie jedli i tankowali, co i na jakie adresy zamawiali przez internet. Plus cała reszta czynności. W aferę Wolfschanze zamieszanych jest sporo osób. Zacząć trzeba od listy gości i wariografów, a kucharę jako modus vivendi i modus operandi tej afery objąć osobnym postępowaniem. Zacząć i skończyć od przesłuchań pod przysięgą właśnie jej. A problem T K zostanie rozwiązany w jeden dzień. Najpierw sprawy podstawowe, jej laptop, telefony, notesy, kalendarze, potem wariograf i pytania, daty pobytu w Berlinie z lat dwa tysiące szesnastym dwudziestego trzeciego, jakie dokumenty, kwity, zapiski, notatki i tak dalej Wywoziła pani w formie papierowej lub elektronicznej z Polski. Jakie, jak to pani określiła, najważniejsze sprawy państwowe i z kim omawiała podczas tych licznych wizyt i gościn, którymi tak się z małżonkiem chwaliliście, w tym zagranicznym dziennikarzom.
Jakie informacje o pracach, planach lub inaczej związane z Trybunałem Konstytucyjnym, kiedy, gdzie i komu przekazywała pani w Niemczech? Jakie informacje, sugestie lub zalecenia od Kaczyńskiego, Dudy, Ziobry, Morawieckiego omawiała pani z mężem? Które z nich także z waszymi gośćmi? O czym i z kim z PiS lub S P rozmawiała pani podczas pobytów za granicą? Kto z T V P, P R dwadzieścia cztery, mediów zakupionych przez Orlen czy innych na usługach Z P kontaktował się z panią? Kiedy i w jakiej sprawie? Czy na terenie waszej rezydencji odbywały się jakieś prace lub czynności remontowe, porządkowe, modernizacyjne, serwisowe, typu Wartung, montaże, Alarmanlage, et cetera podczas waszej nieobecności w willi? Jakie i kiedy? Przesłuchać też służbę, ochronę, sąsiadów, ogrodników, a nawet firmy serwisowe, dostawcze i kierowców taksówek dowożących kaczystowskie szumowiny do Wolfschanze lub obok, jak cwaniakowali potem niektórzy. Sprawdzić trzeba dokładnie także listy wszelkich wydatków państwa P z okresu pobytu w Berlinie, zarówno dotyczących rezydencji służbowych, jak i prywatnych, w tym zakupy spożywcze, inkluzyw alkohol pod gościnę kaczystowskich drani. Wolfschanze to kryminał, jedna z największych politycznych polskich afer od zakończenia drugiej wojny światowej, porównywalna skalą z Polish Gate, zalaniem przez PiS naszego kraju i strefy Schengen setkami tysięcy ekonomicznych imigrantów, w tym dziesiątkami tysięcy kryminalistów wyłapywanych teraz w Europie i zgodnie z prawem odsyłanych do Polski. To Kaczyński zgotował Polakom ten los, ten sam zbrodniarz, który, aby odwrócić od siebie uwagę, bezczelnie podpiął pod wybory do Sejmu haniebne referendum z ułożonymi przez siebie najgłupszymi pytaniami w historii światowych referendów. PiS, jego zorganizowana grupa przestępcza, aby na krzywdzie Polski zbić kasę na wizach pracowniczych, naraził nasz kraj i obywateli na potworne niebezpieczeństwo. To kolejna jego zbrodnia na Polsce. Ostateczne rachunki za to dopiero spłyną. Afera Wolfschanze to nie mający precedensu skandal polityczny i prawny, za który obok Kuchary odpowiedzieć karnie muszą także dwaj główni stojący za nią zbrodniarze, Kaczyński i Duda. Autor decyzji o tej haniebnej nominacji i jednocześnie nielegalny jej mocodawca, Oraz, oraz marionetka, której karzeł z Nowogrodzkiej to swoje towarzyskie odkrycie nominować nakazał. Kaczyński osobiście i jednoosobowo rozkazał Maliniakowi tą prawniczą miernotę zrobić szefową polskiego T K, mimo iż doskonale wiedział, że zamieszkuje ona w Niemczech. I to już nie w Heidelbergu czy Köln, lecz w oku cyklonu, mieście szpiegów, wprost pod uchem obcych, zwłaszcza rosyjskich wywiadowni. Od początku wiedział też o kursowaniu jej ze świtą co parę dni do Berlina i z powrotem, na koszt Polski, o zawartości jej bagaży i co się w Wolfschanze wyprawiało. Wiedział to z kilku źródeł, w tym od swojego unijnego kapusia, złodzieja Czarneckiego. Kaczyński stał osobiście również za wysłaniem do Berlina w roli korespondenta T V P niejakiego Gmyza, krzywa na trzeźwo Trotyl Gaduła, na bani Radio Gmyz. Także jego wystawił celowo wprost pod ucho obcych agentur. To nie koniec. Na szefa M S W I A, jedno z najbardziej newralgicznych stanowisk w państwie, Kaczyński celowo i świadomie mianował nałogowego alkoholika, narażając tym Polskę na wielkie niebezpieczeństwo. Wszystkie powyższe działania to zdrada stanu. Tylko za te zbrodnie, nie licząc pozostałych, dostać powinien dożywocie. Tymczasem kryminał konstytucyjny trwa, a Kuchara nadal kieruje nim, jakby nigdy nic. Na co pan jeszcze czeka, panie Bodnar? Na co czekają prokuratury i minister Siemoniak?